Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem. Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj na tapecie Transformers War of Cybertron Siege Skywarp albo Starscream, albo Thundercracker. Wszystko jedno. Oryginalnie ta figurka była yy, Starscreamem. To była moja odpowiedź na Hasbro, które yy, w pewnym, w pewnym momencie podało, że Skywarp będzie tylko i wyłącznie w jakimś ekskluzywem, w jakimś dodaniu z plastikowymi dodatkowymi figurkami. E, tak bardzo się tym nakręciłem, że postanowiłem kupić trzy Starscreamy i pokazać Hasbro środkowy palec. E, jednego Starscreama, oczywiście wszystkie Starscreamy były w promocji. E, szukałem najtańszych, jakie były dostępne wtedy. E, jednego mam z Thundercrackera przerobionego, jednego jako Skywarpa. No i Skywarpa dzisiaj Państwo tutaj widzą. E, figurka jest to pełne przemalowanie. E, możemy zaobserwować czarny. Specjalnie starałem się robić tak, żeby to sprawiało wrażenie, że jest taki trochę poniszczony metal, lekko obdrapany. E, dodatkowo starałem się zrobić tutaj te wzorki, które Państwo widzą, te takie fioletowe. Starałem się, żeby były na każdym inne. Na przykład na Skywarpie jest tutaj, na Starscreamie mam trochę tutaj rozciągnięte tu. Każdy ma troszeczkę inny szlaczek. Tak wygląda. No i tutaj mamy od spodu. Całkiem mi się podoba ta figurka po przeróbce. No i nie, jedyna niepomalowana rzecz jeszcze to, to e, pomarańczowe coś. A, i lekka modyfikacja. Eee, zapomniałem dodać, dzisiaj mamy na niebieskim tle, nie wiem czy to wspominałem już, ale mamy na niebieskim tle ze względu na to, że figurka jest ogólnie czarna i bardzo kiepsko by była widoczna na białym tle. Być może takie tło bym zostawił na stałe, dajcie znać, czy wam się podoba, czy nie. Może trochę przesunę, żeby więcej niebieskiego było. O. I teraz tak, yy, tutaj jedną rzecz zmodyfikowałem, ponieważ ta klapa ciągle odpadała. Yy, wyostrzymy trochę. Ta klapa ciągle odpadała, więc tutaj są specjalne gwoździe wbite. Wziąłem szlifierkę, nawierciłem tutaj dziury i włożyłem, miałem takie specjalne gwoździki z Castoramy. I bardzo ładnie to działa, już teraz nie odpada, trzyma się mocno podczas transformacji. Ale to był mankament wszystkich figurek Siege'a, więc Seekerów akurat. Tak wygląda. Starałem się odwzorować takie trochę zniszczenia z bitwy. Mam nadzieję, że wyszło nie najgorzej. Osobiście mi się bardzo podoba. Bardziej to wygląda takie konsekwentne.
No, tutaj jedna rzecz, wada, no, po nałożeniu farby, no to już nie do końca chce się to spinać tak idealnie, ale trzymają się, nie latają luźno, więc jest ok. Stopy, silniki, tył, silniki. Tak wygląda. Specjalnie takie poniszczenia chciałem odwzorować. Osobiście bardzo mi się ta figurka podoba. I no przyznam szczerze, kiedyś myślałem, że będę robił customy na zlecenia, ale na chwilę obecną jakoś na razie bawię się w taki sposób. Sam sobie robię figurki. No dobrze, tak mniej więcej wygląda figurka w formie pojazdu. Zobaczmy, jak będzie wyglądała w formie robota. Jak zwykle dzięki magii kina nie będę pokazywał transformacji, bo już pewnie wszyscy znają ją na pamięć. Skupię się za to na samej figurce robota. Bum! Mamy figurkę Skywarpa, a właściwie przemalowanego Starscreama w wersji Skywarpa w formie y, robota. Tutaj, jeśli chodzi o samą figurkę, swoją drogą, przybliżmy trochę bliżej, żeby było bliżej. A, czy wyostrzy się, czy się nie wyostrzy? O, to jest pytanie, zaraz zobaczymy, czy się uda. No, dajesz, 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 dobra. E, tutaj możemy zaobserwować w formie figurki bardzo, no starałem się tak bardzo uwidocznić te detale. O, zobaczmy. Starałem się bardzo uwidocznić te detale tutaj, żeby to jakoś ładnie w miarę wyglądało. Mam nadzieję, że w miarę to dobrze widać. Tutaj na nogach też. Starałem się, żeby to był kolor czarny i uważam, że na, yy, całkiem ładnie to wyszło. Ten czarny kolor. To jest pomalowany na, e, pomalowany na czarny mat i dodatkowo suchym pędzlem poje, pojechane po krawędziach, żeby wyszedł taki bardzo metaliczny, fajny detal. Podobnie sprawa ma się tutaj też z nogami. A, zobaczymy nogi. O. Nogi. Figurka oczywiście dalej jest transformowalna, tylko trzeba niestety uważać, że e, no cóż, e, farba jakby nie była, mimo że tutaj się wydaje bardzo mocna, to jednak no jest to tylko farba i nie wszystkie stawy chodzą zbytnio dobrze przy, po farbie. Bardzo często ze stawów się zrywa farba, więc niestety trzeba mieć zawsze na względzie, że może coś tam e, gdzieniegdzie jakieś przebarwienia będą. Na to niestety jesteśmy skazani. Ogólnie figurka moim zdaniem wygląda całkiem spoko po przemalowaniu.
E, myślałem, żeby podobną, e, podobnemu zabiegowi podać ska-, e, poddać Skywarpa z wersji Earthrise, aczkolwiek na razie jeszcze się zastanawiam. Tak widzicie Państwo, tak wygląda właśnie ta figurka, podobnie by wyglądał Skywarp, podejrzewam. E, no, jeśli, byś, jeśli Wam się podobało, dajcie mi lajka w górę, jeżeli Wam się nie podobało, lajka, w, znaczy się łapkę w dół, jakiś komentarz, gdzieś tutaj wrzucę guzik od subskrypcji, znaczy guzik, w sensie taką ikonkę o subskrypcji. E, taka ciekawostka jeszcze przy okazji, ostatnio teraz pracuję nad naklejkami. E, pracuję teraz jeszcze tak przy okazji nad różnego rodzaju naklejkami. E, na specjalnych foliach wodnych mam tego trochę. Postawmy głównego bohatera. No dobra. Jeżeli Wam się podobało, tak jak wcześniej wspomniałem, no to lajeczek, łapka w dół, jeżeli się nie podobało. Dajcie jakiś fajny komentarz, jeżeli byście chcieli zobaczyć jeszcze więcej takich fajnych, znaczy moim zdaniem fajnych, ale jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej takich rodzajów przeróbek, figurek, przemalowania, modyfikacji, dajcie mi znać. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!